Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie wkładają różaniec pod poduszkę, zanim zamkną oczy na noc? Nie chodzi tu o przyzwyczajenie, nie o symbol. To nie jest jakaś tam religijna ciekawostka. To coś znacznie więcej. To sprawa, która może dotyczyć także ciebie i twojej rodziny. Bo dziś powiem tobie coś, co szczerze poruszyło mnie do głębi. Opowiem tobie historię, która wstrząsnęła moim sercem i pokażę tobie pięć mocnych, konkretnych powodów, dla których sam ojciec Pio, ten, który widział więcej niż my, wszyscy razem, prosił, żeby spać z różańcem tuż pod głową. To nie jest film o pobożnych zwyczajach. To jest prawda o tym, co może się dziać, gdy zapomnisz, że noc to nie tylko sen. To przestrzeń, w której rozgrywa się prawdziwa walka. Muszę tobie opowiedzieć historię, która do dziś nie daje mi spokoju. To nie jest żadna legenda ani wymysł. To wydarzyło się naprawdę. Pewien dziadek miał małego wnuka. Dziecko było radosne, żywe, ale gdy nadchodziła noc, zaczynał się koszmar. I to dosłownie. Chłopiec budził się z krzykiem, z przerażeniem w oczach, nawet trzy razy każdej nocy. Serce się krajało, kiedy patrzyłeś, jak się trzęsie ze strachu, jak woła, jak nie może spać. Rodzina próbowała wszystkiego. Modlitwy, rozmowy, lekarze, nic nie pomagało. Dziadek, człowiek głębokiej wiary, nie chciał bezczynnie patrzeć na cierpienie wnuka. Pewnej nocy zrobił coś bardzo prostego, ale jak się później okazało, potężnego. Wziął różaniec poświęcony, noszony od lat i wsunął go pod poduszkę chłopca. Nie mówił nic, nie robił szumu, po prostu położył go tam w ciszy. I wiesz, co się stało? Od tej nocy żadnych krzyków, żadnych koszmarów, żadnego budzenia się z płaczem. Sen stał się spokojny, głęboki, cichy. Nie uwierzysz, ale od tego jednego prostego gestu wszystko się zmieniło. Dziecko zaczęło przesypiać całe noce, a rodzina po tylu bezsennych tygodniach wreszcie odetchnęła. Pokój wrócił do domu. Tak po prostu. Ten różaniec leżący tam cicho pod poduszką stał się dla nich tarczą. Znakiem, że ktoś czuwa, że nie są sami, że noc to nie tylko ciemność, ale też przestrzeń, w której może działać łaska. Nie mogę pominąć kogoś, kto całym swoim życiem pokazywał, czym jest prawdziwa wiara. Mówię o ojcu Pio stygmatyku, mistyku, człowieku, który nosił na swoim ciele rany Chrystusa i przez lata znosił niewyobrażalne cierpienia.
A mimo tego, albo właśnie dlatego, miał w sobie spokój, jakiego nie zna ten świat. To nie był zwykły zakonnik. To był człowiek, który widział, co dzieje się po drugiej stronie, który rozmawiał z Bogiem tak, jak ty i ja rozmawiamy przez telefon. I ten właśnie człowiek, ojciec Pio, zostawił nam w swoich zapiskach coś bardzo konkretnego. Pięć powodów, pięć duchowych filarów, które tłumaczą, dlaczego warto, a może nawet trzeba spać z różańcem pod poduszką. Dla wielu to tylko sznurek z paciorkami. Ale dla niego i dla tych, którzy zrozumieli jego przesłanie, to była broń, tarcza, przewodnik. I teraz krok po kroku opowiem tobie, co dokładnie ojciec Pio miał na myśli. Każdy z tych powodów ma swoją wagę. Każdy jest jak cegła, która buduje mur między tobą a tym, co niewidzialne. I czasem bardzo niebezpieczne. Zanim powiem tobie o tych pięciu powodach od ojca Pio, musimy zatrzymać się na chwilę i zrozumieć, czym naprawdę jest różaniec. Bo to nie jest tylko sznur koralików. To nie ozdoba. Nie gadżet do torebki, różaniec to broń. To narzędzie do modlitwy, które ma moc. Prawdziwą moc. Dla tych, którzy odmawiają go z wiarą, staje się mostem pomiędzy nami a niebem. Każde zdrowaś Maryjo, które wypowiadasz, to tak jakbyś wręczał Matce Bożej kwiat. I nie jeden, ale cały bukiet. A im więcej tych kwiatów, tym więcej łaski spływa. Posłuchaj tej historii, prawdziwej. W zakonie dominikanów był brat zakonny. Nie był księdzem, nie potrafił czytać, nie umiał pisać. W czasach, kiedy odmawiano psalmy z Pisma Świętego, on nie mógł, ale miał coś innego – wiarę i zwyczaj. Każdej nocy po ciężkiej pracy, bo był zakrystianem, ogrodnikiem, sprzątaczem, szedł do kaplicy. Klękał przed obrazem Matki Bożej i odmawiał sto pięćdziesiąt razy Zdrowaś Maryjo. Tyle, ile jest psalmów w Biblii. A potem wracał do swojej celi, by odpocząć, i zanim inni bracia się budzili, on już znowu był w kaplicy z różańcem w ręku. Nikt nie wiedział, kto codziennie ozdabia ołtarz Maryi świeżymi, pięknymi różami. A ogród klasztorny, co ciekawe, nigdy nie tracił kwiatów. Tajemnica trwała latami. Aż pewnego dnia brat bardzo poważnie zachorował i wtedy ołtarz po raz pierwszy był pusty, bez kwiatów. Bracia byli zaskoczeni i zaniepokojeni. Kto je codziennie przynosił? Skąd? Rankiem znaleźli go w kaplicy. Klęczał i modlił się z zamkniętymi oczami. I w chwili, gdy wypowiadał ostatnie z tych sto pięćdziesięciu Zdrowaś Maryjo, przed ołtarzem na oczach wszystkich zaczęły pojawiać się róże w donicach, jakby same wyrastały.
To był cud, cichy, pokorny, prawdziwy. Ten brat nie potrzebował wielkich słów, nie potrzebował rozgłosu. On po prostu oddał serce Matce Bożej przez różaniec. I ty możesz zrobić to samo. Nawet jeśli nie wiesz, jak się modlić, zacznij od jednego Zdrowaś Maryjo i połóż różaniec pod poduszkę. To więcej niż myślisz. Ojciec Pio nie rzucał słów na wiatr. Gdy mówił o różańcu, wiedział, co mówi. Zostawił nam pięć konkretnych powodów, dla których warto, wręcz trzeba, kłaść różaniec pod poduszkę. To nie są puste słowa. To duchowe punkty ratunkowe i każdy z nich ma znaczenie. Po pierwsze, wzmocnienie modlitwy. Znasz ten moment, kiedy kładziesz się do łóżka i wszystkie myśli zaczynają wracać? Lęki, sprawy niezałatwione, ciężar dnia? Właśnie wtedy obecność różańca, nawet jeśli nie masz już siły, przypomina ci: pomódl się. Nawet jednym słowem, nawet szeptem. Ten sznurek pod poduszką to cichy przypominacz. To jak ręka Matki Bożej, która mówi: nie jesteś sam. Codzienna modlitwa to nie obowiązek, to ratunek, a różaniec pomaga tobie go nie przegapić. Po drugie, ochrona i przewodnictwo. Ojciec Pio mówił o tym bardzo jasno, Maryja czuwa, ale trzeba ją zaprosić. A położenie różańca pod poduszką to taki akt wiary. Matko, opiekuj się mną tej nocy. To nie magia, to zaufanie. Bo noc, bracie i siostro, to nie tylko czas odpoczynku. To też moment, gdy jesteśmy najbardziej bezbronni. I właśnie wtedy potrzebujemy prowadzenia. Bo gdy różaniec jest przy tobie, zło ma dużo trudniejszy dostęp. Po trzecie, odnowa ducha. Różaniec to nie tylko modlitwa, to łaska, to źródło. Nawet gdy śpisz, on działa. Jakby twoja dusza wciąż była zanurzona w modlitwie. Ile razy czułeś się wypalony, bez sił, bez nadziei? W takich chwilach różaniec, nawet milczący pod poduszką, przypomina: nie jesteś sam, nie jesteś na dnie. Łaska jest bliżej niż myślisz. Po czwarte, twój dom jako sanktuarium. Wyobraź sobie, wchodzisz do pokoju, w którym panuje cisza, spokój, obecność. To nie musi być kościół. To może być twój dom. Gdy różaniec leży w twojej sypialni, nawet ukryty pod poduszką, coś się zmienia. To jakbyś otworzył drzwi niebu. Twój dom staje się miejscem łaski, sanktuarium, gdzie Bóg jest zaproszony. I po piąte, słodkie pocieszenie i bezpieczeństwo. Nie chodzi tylko o duchową ochronę. Chodzi też o to, co czujesz. Gdy głowa opada na poduszkę, a obok cicho leży różaniec, serce się uspokaja. Czujesz się jak dziecko, które wie, że ktoś nad nim czuwa. To nie są puste emocje. To prawdziwe ukojenie. Pokój taki, jakiego nie daje żaden lek ani kołdra. To pokój, który przychodzi od matki.
Ojciec Pio wiedział, że ten prosty gest może zmienić życie. I miał rację, bo jeśli różaniec jest przy tobie, to znaczy, że jesteś bliżej Boga, nawet wtedy, gdy śpisz. Powiem tobie coś od siebie, szczerze, bez ozdobników. Gdy pierwszy raz usłyszałem, żeby położyć różaniec pod poduszkę, pomyślałem, no dobrze, spróbuję, co mi szkodzi? Nie miałem wtedy wielkich oczekiwań, po prostu byłem zmęczony. Wieczorami nie mogłem zasnąć, a jak już zasnąłem, budziłem się kilka razy w nocy, z głową pełną lęków, myśli, niepokoju. Ciągle napięty, ciągle czujny. Ale odkąd zacząłem spać z różańcem pod głową, wszystko się zmieniło. I mówię to z ręką na sercu. Zniknęły moje problemy ze snem. Zasypiam szybciej, budzę się wypoczęty. W nocy nie miotam się, nie kręcę, nie budzę z lękiem. Jest we mnie jakiś dziwny, ale dobry spokój. Jakby ktoś czuwał, jakby coś mnie chroniło. Może to łaska, może po prostu obecność Matki Bożej, a może jedno i drugie. I teraz, każdego wieczoru, zanim zgaszę światło, kładę różaniec pod poduszkę. I wiem, że nie jestem sam. To naprawdę nic nie kosztuje, a może zmienić więcej niż myślisz. Muszę tobie powiedzieć coś, o czym rzadko się mówi wprost, ale każdy, kto wierzy, wie, że to prawda. Zło istnieje, działa. I choć może nie zawsze je widzimy, to czujemy jego obecność. Zwątpienie, lęk, pokusy, niepokój to nie są przypadki, to walka. I każdy z nas, czy chce, czy nie, bierze w niej udział. Zwłaszcza nocą, gdy jesteśmy najbardziej bezbronni. I właśnie dlatego różaniec jest tak znienawidzony przez zło, bo każdy zdrowaś Maryjo to jak cios w jego kierunku, jakbyś odbierał mu po kawałku wpływ na swoje życie. Ojciec Pio mówił, że dla szatana człowiek odmawiający różaniec to ból głowy i coś w tym jest, bo im więcej się modlisz, tym mniej on może zrobić. Matka Boża w objawieniach Fatima, Lourdes, Medjugorje zawsze mówiła jedno: odmawiajcie różaniec. To nie było pobożne zalecenie, to był apel, ostrzeżenie i wskazówka, bo różaniec to nie tylko modlitwa, to duchowa broń, prawdziwa, potężna, cicha, ale skuteczna. A jeśli my, ludzie wierzący, nie będziemy się dzielić takimi prostymi rzeczami jak ta, jeśli nie opowiemy innym o tym, że różaniec może ich chronić, to kto to zrobi? Kto będzie bronił ich w tej walce? Dzieląc się tą wiadomością, nie robisz niczego wielkiego, a jednak wspierasz coś ogromnego. Triumf niepokalanego serca Maryi. To zwycięstwo dobra nad złem i ty możesz być jego częścią. Choćby tylko przez jedno zdrowaś Maryjo, albo przez różaniec pod twoją poduszką. Teraz już wiesz, nie ma w tym żadnej magii. Jest za to wiara, prostota i siła, której nie da się opisać słowami. Więc proszę cię, dziś wieczorem, zanim pójdziesz spać, weź swój różaniec, połóż go pod poduszkę. Zrób ten jeden mały krok wiary, tak jak robią to setki tysięcy ludzi na całym świecie.
Tak, jak zalecał ojciec Pio. Tak, jak zrobił ten dziadek, który uratował swojego wnuka przed nocnym lękiem. Nie czekaj, aż coś się wydarzy. Zrób to już dziś. Po cichu. W swoim sercu. A jeśli już to praktykujesz albo spróbujesz po raz pierwszy, napisz w komentarzu. Podziel się. Powiedz, jak różaniec wpłynął na twoje życie. Czy daje tobie spokój? Czy czujesz, że ktoś czuwa? Niech Matka Boża otoczy cię swoją opieką. Z serca. Amen. Drodzy słuchacze, jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.